Czy rodzice Andy'ego z Toy Story się rozwodzą? Dlaczego Ash z Pokemonów nigdy nie dorasta i ciągle jest w tym samym wieku? Zapraszam na odcinek ze spiskowych teorii. Pierwsza teoria będzie o SpongeBobie Kanciastoporcym. Według niej mieszkańcy Bikini Dolnego są wynikiem testów broni jądrowej. Istnieje teoria, że każdy z bohaterów reprezentuje inny grzech główny. 7 grzechów głównych wywodzi się z nauk chrześcijańskich i było również używane przez kościoły katolickie do swoich praktyk wyznaniowych. 7 grzechów głównych to pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, gniew oraz lenistwo. Kiedy się nad tym zastanowić, każdy główny bohater ma pewne cechy, które można skojarzyć z każdym grzechem. Krab, bardziej znany jako Pan Krab, dba tylko o swoje pieniądze. To czyni go przedstawicielem chciwości. Sandy jest najlepsza w okolicy, z ogromną kopułą domu i arsenałem stworzonych przez siebie innowacji, którymi często się chwali. Reprezentuje pychę. Patrick jest z pewnością tym, który reprezentuje lenistwo, ze swoim idiotycznym i leniwym podejściem do wszystkiego w prawie wszystkich odcinkach. Plankton jest zawsze zajęty planami kradzieży receptury kraboburgera. Jest zazdrosny o sukces tłustych krabów, przez co reprezentuje zazdrość. Skalmar jest nienawistną postacią i często znęca się nad sąsiadami za bardzo małe rzeczy. Reprezentuje gniew. Gary, ślimak domowy SpongeBoba, często musi być karmiony szeroką gamą pokarmów. Reprezentuje obżarstwo. Istnieje teoria, która mówi o tym, że rodzice Andy'ego z Toy Story się rozwodzą. Jakie fani znaleźli na to dowody? Ojciec Andy'ego nigdy nie był widziany na ekranie. Przeprowadzają się do mniejszego domu, co może oznaczać podział majątku. Obrączka ślubna mamy jest zdjęta na zdjęciu, którym podnosi pudełko Baza. Andy jest zamknięty w sobie i emocjonalnie przywiązany do nieożywionych, męskich postaci. Dostają oni również szczeniaka, co jest zaskakująco powszechne wśród rozwiedzonych. Zanim powiem, dlaczego Ash z Pokemonów według fanów teorii nigdy nie dorasta, mam dla was pewną propozycję. Za każde 100 łapek pozostawione pod tym filmem, na kolejny odcinek przygotuję bonusową teorię. Jeżeli lubicie spiskowe teorie, to wiecie, co robić. W dość mrocznej teorii fanów, przygody trenera Pokémon Asha są wynikiem zapadnięcia w śpiączkę. Przez jego wypadek na rowerze wylądował w szpitalu, gdzie pozostaje w stanie śpiączki, a odcinki, które ogląda publiczność, są w rzeczywistości jego marzeniami. Te sny to podróże przez jego własne mentalne bariery, z którymi musi się pogodzić, zanim obudzi się ze śpiączki. W przeciwnym razie dozna ekstremalnego uszkodzenia mózgu. Ta teoria wyjaśnia socjalistyczny, pocieszający świat, nawet jeśli jest pełen przerażających kieszonkowych potworów. I wyjaśnia, że postacie otaczające Asha są przejawami jego własnej wewnętrznej psychiki. A jeżeli dotarłeś do końca odcinka, to zostaw komentarz o treści teorii.
It's not for me to say.